Cześć Łukasz, miło Cię poznać.
Cześć Sebastian, również miło.
Powiedz mi, czym do nas dzisiaj przyjechałeś?
Dzisiaj przyjechałem do nas Mercedesem W201 z takim nietypowym silnikiem sześciocylindrowym, 2.6 benzyna. O, jest to taka wersja troszkę unikatowa, bo jest w wersji Sportline, czyli fabrycznie obniżona. Inny układ kierowniczy, inne przełożenie układu kierowniczego, kubełkowe fotele, później możemy zobaczyć, inne amortyzatory. Co tu jeszcze z takich smaczków? No, jest dość dobrze wyposażona, choćby nawet poszukiwany element jak wycieraczki reflektorów.
Powiedz mi, jak to się stało, że kupiłeś ogólnie Mercedesa, a nie jakąś inną markę?
Stało się to tak, że tata w latach 90., chyba to był rok 96, kupił od dobrego znajomego Mercedesa beczkę. Dwusetkę diesla, białą, 8.1 rocznik. No i tak się zaczęła nasza przygoda z Mercedesami i do dnia dzisiejszego tylko Mercedesami jeździmy. I mój tata, i ja. Zresztą też posiada parę fajnych sztuk w swojej kolekcji.
Łukasz, jak kupiłeś ten konkretny egzemplarz? Jak on trafił w Twoje ręce?
Historia z tym egzemplarzem jest taka, że ja od dziecka poszukiwałem z tym silnikiem, znaczy od dziecka. No, mieliśmy najpierw 190 2 litry benzyna i tak sobie upatrzyłem, wyczytałem gdzieś ten silnik. Zafascynowało mnie w ogóle, jak tu inżynierowie go zmieścili. Później to zobaczymy, bo miejsca nie ma za dużo. No i poszukiwaliśmy z tatą grubo ponad rok takiego modelu. Odwiedziliśmy parę miejsc. Polskę zjeździliśmy, niestety nic się nie trafiło i takie ogłoszenie się uzyskało, ukazało tego modelu w gazecie. No, w Szczecinie. Gościu nam wysłał zdjęcia. W międzyczasie byliśmy obejrzeć jeszcze w Kielcach takiego Mercedesa, również z tym silnikiem. No ale ten mnie jakoś urzekł, bo mi wysłał zdjęcia i pojechaliśmy.
No nie da się ukryć, że robi robotę, można powiedzieć.
I pojechaliśmy. Bardzo miło wspominamy ten dzień do dnia dzisiejszego. Pojechaliśmy, obejrzeliśmy, no i wrócił z nami.
Jak długo go już posiadasz?
Od 2006 roku, od sierpnia.
Sam robisz wszystkie modyfikacje przy nim?
Tak, sam. Wszystko sami naprawiamy ogólnie. To, co jest możliwe, to raczej tak. No to jeszcze nie są takie skomplikowane modele, tak więc można sobie poradzić, jak ktoś tam trochę smykałki ma.
Mówiłeś wcześniej, że robiłeś ostatnio próbę monety.
Tak.
Możesz nam to pokazać?
Oczywiście, zaraz możemy to opanować.
Próba monety udana, moneta nie spada. A powiedz mi, bo tutaj widzę są dokładki z boku, czy to jest wersja Sportline, czy sam to dokładałeś?
Nie, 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 nie. Z zewnątrz ma dołożone zderzaki od Coswortha. To jest taka wersja, też pasjonaci znają. Od 2.3.16 ma oryginalny zderzak przedni, nakładki nadkoli i zderzak tylni. Ma też jakieś tam lampy Fifta podokładane, to też wszystko oryginalne, nie? Nie jakieś tam z bazaru <laughs> poprzyciemniane czy tam pomalowane, nie?
Aha. A powiedz mi, co to za koło w ogóle tutaj siedzi?
A to jest DBV Arizona ET30 17 8,5 cala.
To jest dedykowane koło do tego samochodu,
Bez... Można powiedzieć, że tak, bo to jest, rozstaw się zgadza, a nie ma tu żadnych dystansów ani nic.
czy po prostu
Jest fajne ET, dobrze to jest dobrane, nie obciera.
sam sobie indywidualnie dopasowałeś te koło?
Tak, tak, tak. Mhm.
Powiedz mi jeszcze, co tam zrobiłeś wewnątrz? Czy to jest oryginał? Jak
Wewnątrz to jest oryginał. Ja parę smaczków dodałem, jak tam podświetlane daszki przeciwsłoneczne. Tak jest bardzo dobrze wyposażony, elektryczny szyberdach, elektryczne szyby, podgrzewane fotele, jakiś tam termometr zewnętrzny, tak więc podgrzewane lusterka, to nie dziwne w tym modelu, nie?
wnętrze widzę, drewniana kierownica, wykończenie pełne w drewnie. Czy to jest prawdziwe drewno, czy jakaś imitacja, laminat?
Tak, to jest drewno zebrane, wszyscy znają w Mercedesie. To jest też rzecz dołożona przeze mnie, kierownica i cały ten kokpit. Standardowo było tylko wokół ogrzewania i koło lewarka.
Rozumiem, klimatyzację masz na pokładzie.
Nie ma klimatyzacji ten model, nie ma.
Nie ma. O kurczę, w lato to jest porażka po prostu. Ale jest szyberdach, który widzę działa.
Tak jest, wszystko działa.
Elegancko siedzenia, kubełki, naprawdę materiały super zadbane i czuć tą jakość tego Mercedesa po tylu latach. Zapach, po prostu wsiada się i to się czuje. W nowych Mercedesach tego nie ma.
No nie ma, to się zgadza.
Łukasz, skrzynia widzę manualna.
Tak jest, skrzynia manualna, takiego egzemplarza również szukałem, żeby była skrzynia manualna, bo no fajnie się to zbiera z tym silnikiem, jest bardzo przyjemna jazda.
Widzę cztery szyby w prądzie, przód, tył.
Tak jest.
Szyberdach również masz w prądzie, czy manual?
Tak. W prądzie. Dwie pozycje.
No można powiedzieć, że spotkać takie auto w dzisiejszych czasach na drodze graniczy pomału z cudem i myślę, że to już, jeśli ktoś by chciał spełnić swoje takie marzenie, to jest ostatni czas, żeby to zrealizować, bo tych samochodów jest naprawdę coraz mniej na tych drogach.
Tak, coraz mniej jest, a jak są, to już mają pasjonaci, trzymają, jak sprzedają, to też za bardzo duże kwoty. Już te czasy się skończyły, co można było taką 190 w takim wyposażeniu, z takim silnikiem kupić za jakieś tam, powiedzmy, o 15-20 tysięcy. To też nie była mała kwota kiedyś, nie?
Jak z częściami? Są jeszcze dostępne faso, czy szukasz po internetach jakiegoś ogłoszenia prywatnych ludzi?
Z częściami już jest coraz ciężej, bo było dużo części oryginalnych dostępnych w ASO jeszcze tak 2-3 lata temu, a teraz już jest coraz mniej. Ale jest też dużo zamienników, które są fajnej jakości, jakieś tam Lemfordery czy coś i jest dużo dostępnych. Do zawieszenia, do hamulcy, tak więc z tym nie ma problemu.
Łukasz, tylna lotka.
Tylna lotka jest oryginalna, też od Coswortha, jak wcześniej wspominałem, zderzak tylni, nakładki też na nadkolach też wspominałem. Przez to on się taki wydaje inny, jest też taki szerszy i troszkę dłuższy się wydaje, nie?
Powiedz mi, antena działa, bo zauważyłem, że już tak wiekowe samochody mają problem z tym.
Tak, antena działa. Antena działa, możemy zademonstrować.
Układ wydechowy. Robiłeś coś sam przy tym, czy jest czysta fabryka?
Układ wydechowy jest czysta fabryka. Myślę, że fajnie to brzmi, szczególnie na ulicy. Nic nie przewiera, tak.
Zaprezentujesz, jak brzmi? Bardzo płynnie chodzi. Powiedz mi, ile ma mocy ten silnik tutaj?
Jest to czysta seria z katalizatorem 160 koni mechanicznych. Jak nic nie jest robione, jest bardzo dobrze wystrojony, bardzo dobrze spala benzynę, około tam 12 litrów po mieście trzeba liczyć.
I nic nie jest robione, tak jak z fabryki wyszło.
Jak wspomniałeś, bardzo płynna praca, tym mnie zachwycił ten silnik właśnie.
Bardzo super, podoba mi się właśnie, jak schodzi tak delikatnie sobie z tych obrotów.